Panie doktorze, rozmawialiśmy o ujęciu historycznym idei Trójmorza, ale warto byłoby jeszcze powiedzieć o samych szansach związanych z Trójmorzem dla Lublina, bo Unia Lubelska, no wydarzenie epokowe, rok 1569 i 1 lipca, stworzenie Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Mamy te tradycje historyczne, mamy za sobą dwie edycje Kongresu Trójmorza. Co to w Lublinie? Mamy dwie edycje Kongresu Trójmorza w Lublinie. Co to oznacza dla naszego miasta i regionu?
No, to jest oczywiście docenienie naszego miasta jako położonego właśnie w sercu Europy Środkowej, ale jednocześnie przy Europie Wschodniej, to jest jakby brama do Europy Wschodniej, na Ukrainę, więc to jest bardzo istotne. I właśnie te dwa kongresy samorządowe, one pokazują, że inicjatywa Trójmorza jest żywa, że to nie jest tylko współpraca ekonomiczna, ale że w ostatnim czasie następuje proces jakby rozszerzania tego zakresu przedmiotowego i podmiotowego. Jeśli chodzi o ten zakres przedmiotowy, to jest właśnie ta współpraca samorządowa, lokalna. Ona jest bardzo ważna, czyli nie tylko spotkania głów państw, ale także spotkania samorządowców, którzy są blisko ludzi. Efektem tego pierwszego kongresu było podpisanie deklaracji lubelskiej, w której wzięli udział przedstawiciele samorządów z Polski Wschodniej, ale także z 15 samorządów z regionu Inicjatywy Trójmorza. A na tym drugim kongresie w tym roku, w czerwcu, dołączyły m.in. samorządy z Ukrainy. Czyli tutaj widać, że Lublin otwiera się także na tą współpracę trójmorską na Ukrainę i to było jeszcze wcześniej, przed Rygą, przed nadaniem tego statusu partnera uczestniczącego. Czyli to był taki symboliczny gest polityczny, więc wydaje mi się, że tutaj Lublin ma bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi właśnie o te relacje z Europą Wschodnią, z Ukrainą, pomoc również dla Ukrainy w tym momencie, pomoc humanitarną, ale także wspieranie chociażby studentów czy osób, które mieszkają w naszym regionie. Pamiętajmy, że jesteśmy regionem granicznym, prawda? Tak więc pamiętajmy również o tym, że Lublin jest miastem akademickim. Mamy UMCS, mamy KUL, inne uczelnie, mamy Instytut Europy Środkowej, czyli bardzo duży potencjał intelektualny, bardzo duży potencjał ekspercki, gdzie zajmujemy się Europą Środkową, analizujemy, co się w tym regionie dzieje i to też ma duże znaczenie, jeśli chodzi o tworzenie różnych koncepcji dotyczących funkcjonowania inicjatywy Trójmorza.
No właśnie, zajmujemy się Europą Środkową i mówimy o współpracy regionalnej.
Pewnie taką najpopularniejszym formatem, znanym myślę naszym słuchaczom i widzom, jest Grupa Wyszehradzka. Jakie zasadnicze są różnice między Grupą Wyszehradzką a Trójmorzem? Bo warto byłoby to zdefiniować i takiej dystynkcji pojęciowej dokonać.
No, jest kilka takich, powiedzmy, różnic. No, przede wszystkim Grupa Wyszehradzka funkcjonuje dłużej.
Mhm.
No, inicjatywa Trójmorza 2016, czyli powiedzmy 7 lat. Grupa Wyszehradzka w zeszłym roku świętowała 30-lecie, czyli powstała w 1991 roku, czyli dużo starsza, taka starsza siostra, tak? A inicjatywa Trójmorza to jest taki młodszy brat, można powiedzieć. No, Grupa Wyszehradzka już jest formatem raczej politycznym, znaczy tu się przedstawiciele, nie wiem, rządów przede wszystkim, premierzy, ministrowie spotykają przed szczytami unijnymi chociażby, ale nie tylko, i ustalają pewne wspólne stanowiska i koncentrują się na szeroko rozumianej polityce, tak?
Mhm. Mhm.
Mamy oczywiście współpracę również parlamentarną, wyszehradzką, prezydencką, ekspercką, ale zasadniczo przede wszystkim te spotkania międzyrządowe. No, w inicjatywie Trójmorza mamy te głowy państw przede wszystkim, chociaż to też się zmienia, bo tak jak powiedziałem, ten zakres podmiotowy, przedmiotowy rozszerza się, więc też mamy w inicjatywie Trójmorza fora parlamentarne. Teraz odbyło się w bieżącym roku drugie forum parlamentarne. Mieliśmy forum społeczeństwa obywatelskiego po raz pierwszy w Rydze. No, mieliśmy te samorządowe dwa kongresy w Lublinie w zeszłym roku i obecnie.
Mhm.
Spotkały się również izby handlowe. Natomiast to tak jak mówię, Wyszehrad to jest przede wszystkim współpraca polityczna. No i od 2000 roku mamy również Międzynarodowy Fundusz Wyszehradzki. To jest taka jedyna instytucja działająca w ramach Wyszehradu z siedzibą w Bratysławie na Słowacji. I ona się zajmuje wspieraniem poprzez granty, poprzez różnego rodzaju stypendia, wsparciem społeczeństwa obywatelskiego. Czyli szeroko rozumianego zarówno w państwach wyszehradzkich, jak i na zewnątrz, bo to jest także oferta skierowana do państw Partnerstwa Wschodniego, jak i Bałkanów Zachodnich.
Szeroko rozumianego. Mhm.
No, również można powiedzieć, że Grupa Wyszehradzka jest takim, ma już pewną wyrobioną markę, tak, brand. Każdy wie, czym jest Grupa Wyszehradzka, natomiast jeśli chodzi o inicjatywę Trójmorza, to oczywiście to jest cały czas projekt in statu nascendi, on się jakby cały czas tworzy i tutaj musimy oczywiście podejmować pewne działania na rzecz no, rozszerzania. No, po drugie, inicjatywa Trójmorza to jest 12 państw plus ci partnerzy, tak, jak Ukraina, Niemcy, Stany Zjednoczone.
Mhm.
Natomiast Grupa Wyszehradzka to są 4 państwa, czyli Polska, Czechy, Słowacja, Węgry.
Założycielskie trzy, bo jeszcze wówczas była Czechosłowacja.
Dokładnie, bo był Trójkąt Wyszehradzki, później po rozpadzie Czechosłowacji mamy 4 państwa i tutaj jakby nie ma na razie planów, żeby ten format rozszerzać.
Mhm.
Raczej tu się stawia na ten tak zwany formułę V4+, czyli spotkania państw Wyszehradu z jakimś wybranym państwem czy organizacją regionalną. Na przykład V4 plus Ukraina, V4 plus Tajwan, V4 plus Niemcy.
Mhm.
No w inicjatywie Trójmorza na razie tego nie ma, są właśnie te statusy partnerów strategicznych czy uczestniczących, więc są pewne różnice, są pewne podobieństwa. No niewątpliwie Wyszehrad jest bardziej doświadczonym formatem, dłużej istniejącym, no i tak jak mówiłem, szukającym pewnego wspólnego mianownika przede wszystkim w ramach Unii Europejskiej czy NATO.
Nie byłbym sobą, gdybym nie dopytał jeszcze w kwestii Grupy Wyszehradzkiej, bowiem część ekspertów zdaje się być sceptycznie nastawiona co do kontynuacji tego formatu współpracy, bowiem interesy narodowe poszczególnych państw zdają się być odmienne, czego przykładem są głosowania w Komisji Europejskiej. Czy rzeczywiście tak jest? No, pan jako kierownik Zespołu Wyszehradzkiego w Instytucie Europy Środkowej z pewnością ma wyrobioną opinię w tej kwestii.
No to jest dobre pytanie, bo oczywiście nie we wszystkich kwestiach się zgadzamy. No były pewne kwestie, gdzie mieliśmy wspólne stanowisko. Pamiętajmy kwestię kryzysu migracyjnego w 2015 roku, gdzie praktycznie państwa wyszehradzkie miały wspólne stanowisko.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi chociażby o politykę wschodnią, o podejście do Ukrainy czy konfliktu na Ukrainie, tu już jest pewna różnica, bo formalnie oczywiście wszyscy wspierają Ukrainę, natomiast jeśli chodzi o konkretną pomoc, tą pomoc militarną, to jednak widać, że istnieje V3 plus Węgry, które nie do końca się w tą współpracę chcą angażować w takim zakresie. Więc no niestety na obecnym etapie widać, że tutaj Węgry troszeczkę dryfują, jeśli chodzi o politykę energetyczną, politykę wschodnią i różnią się od pozostałych państw. No ale z drugiej strony mamy właśnie tą wspólnotę interesów w tym konkretnym zakresie tej polityki wschodniej z Republiką Czeską i Słowacją, co też jest pewną wartością. I wydaje mi się, że my nigdy w każdej sprawie nie będziemy mieli wspólnego stanowiska, bo po prostu to są cztery różne państwa, to rządzą różne koalicje, one się zmieniają, mamy raz, nie wiem, lewicę, raz prawicę, prawda, to jest zmienne w czasie.
Fluktuacje są naturalnym procesem.
To są dokładnie i czasami się lepiej współpracuje. Między politykami mamy tak zwaną miętę, prawda? A czasami jest tak, że no, politycy no, nie widzą tego wspólnego mianownika, nie potrafią się dogadać. Tak jest również w ramach inicjatywy Trójmorza, bo wspomniana Chorwacja, która była promotorem tej współpracy, tam doszło do zmiany.
Tak.
Pani prezydent Grabar-Kitarović no, nie wygrała wyborów i nowy prezydent już był bardzo sceptyczny wobec współpracy trójmorskiej. On się praktycznie w nią nie angażuje, natomiast angażuje się rząd chorwacki. I to pokazuje, że te zmiany są, one są cały czas. No, chodzi o to, żeby stworzyć takie fundamenty tej współpracy, czy wyszehradzkiej, czy trójmorskiej, żeby nawet po zmianie władz, czy w Polsce, czy w innym państwie, ta współpraca była kontynuowana, żeby państwa widziały w tym swoją korzyść. I to jest chyba takie też ważne wyzwanie w tych obu formatach współpracy regionalnej, bo to jest pewien efekt synergii, prawda? Mamy Wyszehrad, mamy Trójmorze, mamy też inne formaty, takie jak Bukaresztańska Dziewiątka, Trójkąt Sławkowski, Trójkąt Lubelski też z udziałem Litwy, Polski, Ukrainy, więc my jakby funkcjonujemy w środowisku bardzo wielu formatów.
W ramach Unii Europejskiej cały czas, prawda? Bo pamiętajmy, że większość tych formatów ma charakter wewnątrzunijny, no ale tutaj tą współpracę na różnych polach można rozwijać.
Tak, tak.
Tak więc ja nie byłbym aż tak sceptyczny pewnie jak część ekspertów, że tej współpracy w ogóle nie ma i nie będzie i kończy się Wyszehrad, czy współpraca trójmorska, natomiast no, niewątpliwie mamy bardzo dużo wyzwań. Musimy tych partnerów, na przykład z Węgier, przekonywać do naszych racji i to powoli, powoli jednak następuje, prawda? No bo okej, w tej sprawie na przykład będziemy mieli inne zdanie, ale już w jakiejś innej sprawie możemy się dogadać i w ramach na forum unijnym występować wspólnie. Więc to jest ważne, żebyśmy po prostu starali się no, wypracowywać jakiś konsensus, jakieś wspólne stanowiska, ale nigdy nam się nie uda tego zrobić we wszystkich sprawach.
Wracając właśnie do tego ujęcia takiego historycznego, obóz narodowy zawsze wspominał o interesie narodowym. I teraz pytanie, no, jak in minus nam się kształtuje, czy jako zagrożenie dla idei Trójmorza, to, że te interesy partykularne, interesy narodowe poszczególnych państw członkowskich przedsięwzięcia okażą się wyższe aniżeli wspólnota samego Trójmorza. Czy pan doktor widzi jeszcze jakieś poważne zagrożenia dla tego przedsięwzięcia w najbliższym czasie, które mogłyby rozmontować albo spowolnić proces unifikacji i działań solidarnościowych poszczególnych państw?
No, wyzwań jest bardzo dużo. To są takie wyzwania często prozaiczne, że zgłoszono szereg projektów priorytetowych, ale większość z nich nie jest realizowana albo jest na bardzo wczesnym etapie.
No właśnie, przepraszam, że jeszcze przerwę, ale ta ewaluacja jakby tego pięciolecia Trójmorza działalności no wyszła bardzo negatywnie.
Mhm.
Można powiedzieć, że no niewiele z projektów zostało zrealizowanych. Takim symbolem, który kojarzymy w dyskursie publicznym z Trójmorzem, jest Via Carpatia. Ale poza tym tak naprawdę myślę, że dla przeciętnego śmiertelnika samo Trójmorze wydaje się być jedynie taką akademicką niwą doświadczeń, dyskursu czy wymiany debat na rozmaite tematy. I brak jest takiego elementu instytucjonalnego, takiego trwałego, który mógłby Trójmorze komponować i wskazywać dobry wektor, dobrą busolę dla tych 12 członków.
Takie success story, można powiedzieć, historia sukcesu, jakiś duży projekt, który można byłoby się chwalić.
Mhm.
No faktycznie jest Via Carpatia, ale tutaj mamy już pewne sukcesy, bo chociażby ten polski odcinek, jeden z dłuższych, czy najdłuższy, no on się w połowie właściwie zbudowany. No mamy chociażby połączenie Lublin-Rzeszów i cały czas ta droga się poszerza.
Mhm.
No Węgrzy wybudowali już swoją część, Rumunii też dosyć istotny odcinek. No problem jest trochę na Słowacji, paradoksalnie, bo tam jest ten odcinek stosunkowo krótki, ale oni nigdy nie zwracali uwagi na te połączenia północ-południe, bardziej rozbudowywali połączenia wschód-zachód. To jest takie państwo długie, jak Państwo sobie spojrzycie na atlas. Więc tutaj są pewne problemy, że poszczególne państwa mają troszeczkę inne priorytety energetyczne czy infrastrukturalne, ale mamy już pewne postępy. Znaczy tu musimy trochę poczekać, bo to jest bardzo duży projekt, więc on pewnie za kilka lat zostanie dokończony, ale faktycznie no, Są te pewne wyzwania, ja powiedziałem o tych projektach, ale jest też do pewnego stopnia niedoinwestowany ten fundusz inwestycyjny, czyli więcej krajów się powinno zaangażować, bardziej, więcej pieniędzy.
Mhm.
No ale zobaczymy, no miejmy nadzieję, że po tym ostatnim szczycie w Rydze pojawią się inwestorzy z różnych państw. W Rydze byli na przykład przedstawiciele z Japonii, tak więc też z państw azjatyckich, tak więc tutaj widać, że to zainteresowanie jest coraz większe. Co do jakichś wyzwań na najbliższy czas, no to jest oczywiście też kwestia no, konfliktu na Ukrainie, znaczy jak on się zakończy, kiedy się zakończy, bo tego nie wiemy i on będzie miał w dużym stopniu wpływ na to, jak ta inicjatywa Trójmorza będzie się rozwijała w najbliższym roku. No nie oszukujmy się, to jest bardzo ważny czynnik zewnętrzny, tak żeby te państwa zaangażować, bo państwa też miały bardzo różne podejście do Rosji przed wybuchem wojny, prawda? Jedne były bardziej prorosyjskie, inne mniej, także w ramach inicjatywy Trójmorza i ta polityka zagraniczna była bardzo różna. Teraz wszystkie solidarnie twierdzą, że kto jest agresorem, prawda, zdefiniowaliśmy, jest wsparcie, ale ono też jest w bardzo różnym zakresie, prawda? No widzimy przykład Węgier, które no nie przesyła broni oraz przez swoje terytorium nie pozwala, żeby inne państwa tą broń przesyłało.
No właśnie.
Skupia się raczej na takiej pomocy humanitarnej, ponieważ jest krajem frontowym przy granicy z Ukrainą, ale niektóre inne państwa Trójmorza również taką politykę takiego pewnego próby zachowania neutralności próbują realizować. No Polska, państwa bałtyckie czy Czechy i Słowacja są raczej bardzo aktywnymi, prawda, graczami, jeśli chodzi o pomoc dla Ukrainy. Więc tu już widać pewne różnice, nawet w ramach samej inicjatywy Trójmorza. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo duże wyzwanie na przyszłość. Nie da się przewidzieć, jak to będzie wyglądało, bo też się dyskutuje coraz częściej o tym, czy ten format powinien zostać zinstytucjonalizowany, czyli żeby powołać jakiś sekretariat w jednym z państw, żeby on koordynował tą współpracę, żeby był jakiś statut, żebyśmy określili, czym jest Trójmorze.
Mhm.
Może to by wzmocniło tą współpracę. To jest na razie dyskusja w dużym stopniu akademicka czy ekspercka, ale wydaje się, że politycy też za jakiś czas pewnie do tego powrócą. Dlaczego o tym mówię? Bo na ostatnim szczycie w Rydze był pewien problem z wyłonieniem, kto będzie organizatorem kolejnego szczytu. Bo z reguły było tak, że jakieś nowe państwo podejmowało się tej organizacji, prawda? Czyli najpierw była Chorwacja, Polska, prawda? Później Rumunia, tam Lublana, Estonia i tak dalej, no i na końcu Łotwa.
Rumunia, tak?
Natomiast teraz był problem. Te państwa, które jeszcze nie organizowały szczytu, no nie wyrażały jakiejś specjalnej chęci z różnych powodów. To ja mogę powiedzieć, na przykład Republika Czeska z tego powodu, że nie mają niedługo wybory prezydenckie, więc no, obecny prezydent pewnie nie chciał zrzucać jakby tej organizacji na kogoś, prawdopodobnie jakiegoś innego prezydenta.
Mhm.
No, była kwestia Węgier, no to wiadomo, ta polityka energetyczna, no brak pomocy dla Ukrainy, no to mogło też zniechęcać do tego, żeby Węgrzy byli wybrani na organizatora. Zresztą oni się też chyba niespecjalnie
Kwapili do tego.
kwapili do tego, żeby to organizować. Natomiast no, był problem i w końcu po raz drugi została wybrana na organizatora Rumunia. Tak? Czyli oni byli w 2018 roku i teraz w 2023 ponownie będą gospodarzami, co pokazuje z jednej strony, że Rumunia chce być zaangażowana we współpracę trójmorską, ale z drugiej strony pokazuje, że część państw nie jest zainteresowana jakąś specjalnie pogłębioną współpracą i dlatego mówię o tej przyszłej ewentualnej instytucjonalizacji, bo być może to będzie szansa na to, żeby jakoś uporządkować tą współpracę, żeby już nie czekać na kolejne państwo, które się zgodzi i lepiej czy gorzej będzie organizować ten szczyt, czy tak zwaną roczną prezydencję, prawda, bo między szczytami mamy około roku, tylko może już będziemy mieli jakieś biuro, które będzie koordynowało tą współpracę, będą dokumenty składane, na przykład inwestorzy ewentualnie będą mogli się tam zgłosić, porozmawiać.
Mhm. Mhm.
Więc to jest bardzo ciekawe wyzwanie takie na przyszłość dla inicjatywy Trójmorza.
Szczególnie bierna wydaje się być postawa Austrii. Nie wiem, czy pan doktor się zgodzi, bo tak jak analizowałem sobie państwa, które są w Trójmorzu, to rzeczywiście większość, szukając tej wspólnoty interesów, to państwa nowej, tak zwanej nowej Unii. Z pozoru może wydawać się, że państwa Trójmorza więcej dzieli aniżeli łączy, ale pan doktor skutecznie, wydaje się, i bardzo trafnie udowodnił, że tak nie jest. Tematyka jest bardzo interesująca i pewnie będziemy mieli okazję jeszcze o niej porozmawiać, o ile pan doktor zgodzi się przyjąć jeszcze zaproszenie do naszego studia.
Bardzo chętnie.
Dziękuję za rozmowę. Dziękuję Państwu za udział i wysłuchanie nas w Lubelskim Podcaście Naukowym. Subskrybujcie, lajkujcie, jesteśmy dla Was.